Chociaż co jeszcze mi bardzo przeszkadza... A, dobra, to są te gnojki. To ja sobie z chęcią wezmę ich broń. No, nie ma szans, żeby ktoś to przeżył, tą masakrę. A, tu jest właśnie pistolet maszynowy. Nawet dwa mam. Nie wiem kiedy, chyba w tamtym levelu z Ice'em i Koruptem zdobyłem. Tak bym strzelał, przynajmniej. Dobra, robię im masakrę. Dobra, teraz troszeczkę kung fu będzie. Dobra, rozbroić ich wszystkich. Właśnie oni są jeszcze tacy irytujący, żeby ich kasować z ręki, że oni, jeżeli nie stracili broni, to starają się jakby trzymać dystans, co jest w zupełności normalne. Też bym tak robił, gdybym miał broń palną, ale to nie zmienia faktu, że to jest w opór wkurwiające. Że tak spieprzają od ciebie i trzeba ich gonić. Dobra, a coś jest tędy? A, tędy się chyba normalnie... Tam pewnie będzie apteczka, albo jakieś inne ścierwo, nie interesuje mnie to. Apteczki w tej grze nie są aż tak kluczowe. Bo mamy regenerację HP. Z tego co mi wiadomo, ale tutaj ręki sobie za tą informację dać nie dam, bo najzwyczajniej w świecie nie jestem pewien. Ale ja mam wrażenie, że regeneracja zdrowia jest Debil. Sam siebie zabił. Regeneracja zdrowia występuje chyba również na najwyższym poziomie trudności. Co jest tak troszeczkę, no, niebywałe. Dobra, teraz będzie skok wiary. A, tutaj jeszcze będzie wspinanie się po rurach. Dobra, no. To już było perfidne. Tak się nie robi, gro. Czy ktoś liczył, ile razy zginąłem i ile razy to była naprawdę już moja wina? Że po prostu nie uważałem albo coś w tym stylu? Bo mi się wydaje, że większość moich zgonów w tym epizodzie jest spowodowana tym mianowicie, że no, że sterowanie, że mnie gra wychujała. A, to jest pewnie latarka.
Leż, buda psie. Dobra. Właź tam. O, to fajną broń mamy. Nawet co skorzystam, czemu nie? Tak, skorzystam sobie, bo z tego co mi wiadomo, to ten właśnie rozdział, ten właśnie, to jest już chyba przedostatni rozdział kanału, więc niedługo skończymy, tak czy siak, więc... A broni nie przechodzą z etapów do etapu, więc nie ma sensu ich za bardzo chomikować. Przynajmniej moim zdaniem, ale nie, no nie ma sensu. No, tym razem nikogo tu nie ma. Dobra. Leżeć. I zejdź mi z oczu. Dobra. <laughs> Jak się fajnie zbagował. Dobra, teraz ostatnim razem na tym się wyjebałem. Mam nadzieję, że tym razem tak nie... No, tym razem się ładnie chwycił. Możliwe, że ktoś mnie strzelił, ponieważ jeżeli ktoś mnie strzeli, jak będę właśnie w trakcie... Jak będę właśnie w trakcie tej... Jak będę właśnie w trakcie tej właśnie poróży. Wiecie, o co mi chodzi, jak będę się trzymał rury, no to on wtedy się puści tej rury i można No idź kurwa debilu! Ta gra zaczyna mnie denerwować. Tak nie powinno być. No niestety gra ma swoje wady i zalety. Ale myślę, że dla tego rozszerzonego uniwersum warto grać. A jednak jeszcze coś jest, no patrzcie no. Kolejny powód, że tego poziomu nie lubić, jest sztucznie wydłużany. No ale co zrobić? Dla jednej rzeczy warto przechodzić ten rozdział. Dla jego końca. O, tu już są jakaś inna jednostka. Albo po prostu to jest recolor SWATA i to wszystko. Też tak może być. Czekajcie, jest tu... Nie, nie ma tu przeładowania, bo na chuj. Ale można jak w GTA przeładowywać, po prostu zmieniając broń, to on wtedy automatycznie się przeładuje. Dobra.
Kolejny... No tak. O nie, tu był granat, ja się na to nie godzę. Dobra, tu jest snajper. Sprzątnąć. Nie lubię strasznie snajperów. Snajperka kasuje na hita, więc dlatego jest bardzo przydatną bronią. I chyba musimy iść tędy. A nawet raczej na pewno. Bo to jest logiczne. A jednak nie na hita. A przynajmniej nie każdego. Dobra. Broń maszynowa jednak jest najlepsza. Pamiętajcie, rozbrojenie twoim przyjacielem. Tylko trzeba pamiętać, żeby upewnić się, że jak się rozbroiło przeciwnika, to czy mu się na pewno tą broń odebrało. Ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, to on sobie ją wtedy weźmie znowu i zacznie nas znowu irytować. W sensie przeciwnik. Dobra.
Watch those blades!
No i spierdolił się w przepaść. Bardzo dobrze. Dobra. Zdążymy jeszcze skoczyć. O Boże. Wiecie co? Tak to rozwiążę. No i po problemie. Ach. Apteczka była, nie wiem na chuj, ale ją wziąłem. O Boże. Jezu! Nie no ja... Dobra. Jakimś cudem przeżyłem, ale troszeczkę mnie to irytuje, że jak spadamy w trybie koncentracji, to nasza postać jest taka bezwładna. I ważna informacja. Trybu koncentracji nie da się przerwać, jak spadamy. Zresztą spróbuję wam to zaprezentować teraz. O. I patrzcie, spadam w trybie koncentracji. A nie, jednak można. Czyli ja jestem głupi.
Chociaż trochę boję się puszczać w trybu koncentracji, jak do nas prują. No a jeszcze nie koniec poziomu. Chcielibyście... Dobra, teraz jest koniec poziomu. I to już jest Malchiasz i Bane. A nie. Zapomniałem o jednej rzeczy. O jednej rzeczy, że ten rozdział jest dwuetapowy i to jest pierwszy z nich. Ta gra mi zaczyna działać na nerwy. Dobra, kitraj się. A na górze też ktoś jest. Snajper jeszcze w dodatku. Jebaniutki. Możesz przeładować... Możesz współpracować, głąbie? Dziękuję. Dobra, mamy jakąś... Dobra, to będzie nawet dobre. Teraz z tego co pamiętam, ten poziom opiera się o tym, że musimy dostać się na pozycję snajperską, która znajduje się, jak zapewne się domyślacie, poziom wyżej. Warto zabijać snajperów, żeby mieć jak najwięcej amunicji do snajpery, bo to nam się przyda. Zaraz spróbujmy. O, chwycił się. To teraz się po prostu przemieśćmy się na drugą stronę. Spokojnie, oni są ślepi. Ale i tak się ich lepiej pozbyć. <laughs> Tak, przyglądaj się dalej jak duszę twojego kumpla. Jesteś po prostu asem policji. Pewnie są z ciebie tam na jednostce dumni. Ale teraz obawiam się... Ale nie wiem, chyba mogę się dostać do tego snajpera. Mogę, na luzie. A nie, on ma... Nie masz snajpera. A, biedaku, nawet snajperki nie miałeś. Dobra, teraz tak na logikę to muszę się dostać tam. I nie rozumiem, dlaczego mnie ten... Dlaczego mnie to zabiło. I dlaczego, głąbie, nie masz wyciągniętej broni. Teraz uwaga, o, tam jest snajper, to już wiemy. Możesz? Dzięki.
Co ty będziesz przeładował? Boże. Nie jestem w stanie opisać słowami, jak ta gra działa mi momentami na nerwy. Jest okej, ale... O, cudem się nie zabiłem. Dobra, tego pajaca zdjąć tam. Dobra, zdjęty. Teraz spokojnie. Do tego snajpera to już nie opłaca się iść, to wiemy, ponieważ on tylko ma pistolecik, a my potrzebujemy cięższej pukawy. Ta sama historia. Miło, że uczysz się na błędach. No, miło, że ja się kurwa uczę na błędach. Ech. Wyciągaj pukawę. Chociaż wiecie co, najpierw może sprzątnę snajpera, to będzie nawet spoko pomysł. Jakim cudem chybiłem? Gdzie on jest? Dobra, wytankuję na luzie. Dobra. Pierwsze przeszkody usunięte. Wezmę sobie strzelbę, czemu nie? Strzelba instakill na hita. Instakilluje na hita, dobra. Dobre. Kurde. To jest naprawdę potężna pukawa. Zwróciliście uwagę, że pociski leciały dosyć szybko nawet w trybie koncentracji? Gdzie przeważnie reszta broni to mają taką prędkość lotu w trybie koncentracji, że na luzie jestem w stanie ich unikać. A! Tym razem się nie nabrali. No, dajesz, dajesz. O, co, broni nie mamy i już nie jesteśmy kozakami? No, żegnam. Zejdźmy sobie po drabince. I teraz się nam krzywda stać nie powinna.
Dobra, teraz... O! Fajny soundtrack się załączył. Nie wiem, jaki ma cel, ale już nie wnikajmy. Po prostu się cieszmy tymi alternatywnymi brzmieniami. Jezu! Kto do mnie pruje? A, widzicie, nie zabiłem go i się mści teraz. No i była se muzyczka, ale już jej nie ma. Cóż począć. Dalej. I teraz będzie osłanianie naszych towarzyszy. Teraz jestem pewien. Dobrze zapamiętałem sobie ten poziom. To jest właśnie Bane. Dobra, teraz trzeba się pospieszyć, bo tam na górze jest snajper, który będzie kasował naszych... Który będzie bruździł. Poza tym ma coś, co się nam przyda. A mianowicie snajperę. Dobra, oni tam póki co jako tako ogarniają. Jezu. Wyciągaj tą broń. A, tam jest jeszcze cwaniaczek.
Malachi, I'll cover you.
No i teraz jesteśmy bezpieczni, tylko musimy osłaniać... O, naszych towarzyszy. Problem polega na tym, że czułość myszy mam trochę zjechaną, ale co zrobić? I to jest taka nieścisłość, która... Moim zdaniem to jest nieścisłość, jakby się nad tym zastanowić. Ponieważ tutaj w tej misji jest Ballard. A jak zapewne pamiętacie, Ballard w pierwszym poziomie... Ballard w pierwszym poziomie... Uważajcie, żeby nie strzelić w Bane'a przez przypadek, który tam stoi. Bo będzie kich. No i chuj. I znowu mi Ballard zginął. Za drugim razem. No cóż. Ale to jest dla mnie dziwne, że on tutaj jest, ponieważ jak zapewne pamiętacie, Ballard w pierwszym odcinku już zwiał. No chyba, że go zawrócili. Przecież to mi się i tak wydaje dziwne i naciągane, ale co zrobić. Dobra, wywalimy w niego całą serię. Dobra.
Malachi,
Dobra. Weźmy sobie w tryb. Chociaż ten tryb koncentracji, tak powiem wam szczerze, nie pomaga za bardzo. Dobra, tu jest... W ogóle dziwne jest dla mnie to, że Bane nie ma swojego paska HP. Ta misja jest bardzo dziwnie skonstruowana. No ale cóż. Dobra, najgorsi są ci z shotgunami, bo zadają największe obrażenia. Dobra, dobra. Mi się raz zdarzyło przez przypadek strzelić w Bane'a, co skończyło się game overem. Dobra, tam jeszcze są. Właśnie No znowu! Nie cierpię tej misji. Kolejny powód, dla którego kanały są najbardziej chujowym poziomem. A nie mogę sobie skonfigurować czułości myszy, ponieważ takie rzeczy można robić tylko w menu głównym gry. Co jest dużym dosyć minusem tej gry. Dobra.
Malachi! I'll cover you. Let's go.
Fajnie byłoby, gdyby mi się od czasu do czasu HP regenerowało. Nie pogardziłbym. Dobra, tam jest jeden cwaniaczek. No, super, barierka. Dobra, dobra, dobra. No zdechnij! Dobra, pewnie się zbagował. Dobra, teraz tu. A, bo wiecie co, bo ja stoję za blisko i się dziwię. No i super. Jeszcze jedna próba, edytujemy, bo naprawdę, bo to już się robi żałosne. A, rebelianci, tak się oni nazywają. Warto wiedzieć. Aha. Tym razem go nie udało mi się skasować po cichu. Won. Dobra, dobra, szybko. Gdzie jest ta snajpera?
Malachi, I'll cover you. Let's go.
A, dobra, trzeba ją... Tutaj...
No i dlaczego? Dobra. Trzeba po prostu się nauczyć, w jakiej kolejności, gdzie oni się będą pojawiać. Innej rady nie ma. No, padnij! Dobra, teraz tu będzie jeden. Najważniejsze to o tych skurkowańców z shotgunami likwidować w pierwszych, jak najszybciej.
Well done.
Dobra, jak on to mówi, no to już ten. Jeszcze tego tu brakowało.
Get out of here. We'll draw them away.
Se postrzelała?
And there's no way out.
There's one.
I am the keymaker, and you are not meant to die here. You must hurry.
No i chuj. Tak, definitywnie. Ja teraz zamknę mordę.
Where'd they go?
Where are we?
The Matrix is structured like a building. It rests atop a foundation that is built upon substructure. We're standing in a programmer's maintenance passage. It is how we escape.
Escaped.
I have been held captive in a chateau in the mountains by an exile named the Merovingian. He imprisoned me for peace.
You will find I lack the virtues of both tolerance and patience. Au travail.
But even he cannot keep me from playing my part in what will come. My purpose, I have seen, is entwined with your own.
What purpose?
It's a very special key, meant only for the one. Will you bring it to him?
What does it unlock?
The future.
Anyone moves, and her brains are Jackson Pollock.
Drop it!
I see we're just in time. You didn't think we left that door unlocked by accident, did you?
Uh-huh. I think he did. Look at his face. It's just like a human.
This mustn't happen.
It already has.
You must stop them. They'll ruin everything.
What is so important about that key?
The key is integral to the path of the One.
Why don't you just make another one?
Once it is used, it cannot be used again. They will bring about the end of everything.
Tak.
No reception.
We need to get that key. See if you can call Sparks from the roof.
No i znajdujemy się w zamku Merowinga. Jeden z najlepszych poziomów w całej grze. Czysto zorientowany na walkę. Ale o tym poziomie powiem w następnym odcinku, a póki co ja się żegnam z wami, mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.